Witam w moim czwartym odcinku pod tytułem Koty. Wyciągłem je przed chwilą z dworu, ze stodoły. Pourosły, cały czas mają zaropiałe oczy. To jest mój mały Filemonek. O, pak, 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 pak. To jest malucieńka Rudzia. O. To jest Bonifacy, to jest Gosia. Pójdź po małego Gabrysia. Głównie nagrałem ten film, bo się nudziłem. Nie wiem, co powiedzieć, ale może pójdźmy, pokażę wam, gdzie mają legowisko moje koty. Pójdźmy sobie. Może bardziej przyspieszmy. Gosia, idź do kotów. O, tu trzeba iść. O, pyk, pyk. Wejść po drabinie. O, tak mają pięknie. O, to jest ich matka. Bułeczka. Ogółem bardzo ładnie. O, idzie moja mama, to lepiej jest. Może jeszcze nie kończmy filmiku. O, to jest moja stodoła, sześćdziesiąteczka. Mój rower, moja mama.
Dawid, oczywiście takie jedno nagrywanie filmu, a to jest moja mama, której akurat kroi parówkę.
To są w ogóle moje koty. Może teraz chodźmy, pokażę wam mojego brata, mojego wujka, babcię. Zostań przy kotach. Mój mały brat ma na imię Gabryś. O, w wcześniejszym odcinku koty też widzieliście moją babcię. To jest Gabryś, mój wujek, moja babcia, tam jest jej dom. O, tu pięknie. Moje okno, mojej babci, moich rodziców. Nasza ładna droga. Tutaj pięknie. Dobra. To zakończmy ten filmik. Pa, siemaneczko.